Zapisałem się na siłownię, ja wiem, że nie widać, bo nie chodzę. Ale nie lubię, nie lubię chodzić na siłownię. Bo wiecie, bo, yy, bo yy, od razu sobie wziąłem trenera personalnego, nie? Jak wziąłem na, na, poszedłem na siłownię i on mnie zraził do tego sportu, nie? Taki, wiecie, stereotypowy kark, nie? Pierwsze zajęcia on do mnie mówi, co chcesz osiągnąć? Mówię, chcę schudnąć. Ni chuj, robimy klatę. Kładź się, daję ci sto kilo na sztangę, masz to wycisnąć. Mówię, ja tego nie podniosę. Skąd wiesz? Bo to jest za ciężkie. Jak nie spróbujesz, to się nie przekonasz. I spróbowałem, się przekonałem, że kurwa, no nie podniosę, jest za ciężkie. Spadło mi to na klatę normalnie. Czemu tego nie podniosłeś? Bo to jest za ciężkie. Co ty gadasz? Pokaż. Dorzuć mi jeszcze dwadzieścia, fajna seria wyszła i teraz ja jego trenuję, kurwa.
Zaobserwuj patyczkowy stand-up po codzienną dawkę humoru. Jesteśmy też na innych social mediach.